Coś niesamowitego. Piękna pogoda. Toż to chyba nie Szkocja. Ale dzisiaj ciepluteńko, naprawdę. I w ogóle ptaki śpiewają, które ja kojarzę akurat z wiosną. Więc wszystko budzi się do życia, <laughs> a jest dopiero grudzień, końcówka grudnia. dwudziesty piąty właściwie, dzień pierwszy świąt. Także bardzo przyjemnie, można się nawet opalać. Naprawdę, czuć ciepło. <laughs> Ciepło promieni słonecznych, także mm, przyjemnie, zupełnie jakby był marzec. <laughs> Ekstra. Dzięki, Szkocja. Taka dziwna pogoda, bo widać było, na ziemi leży mróz. <laughs> Na ziemi jest przymrozek, więc widać było, że był mróz w nocy. A teraz jest e, ciepło bijące od słońca. Także coś wspaniałego. Zobaczcie, jak się topi e, mróz w cieple. Widzicie? Mm. I w ogóle jest bardzo ślisko. Tam, gdzie jest cień. Trzeba uważać. A, jest jeszcze jedna taka rzecz. Jak byłam tutaj wcześniej w Szkocji, to nigdy tego nie zauważyłam. A teraz nie wiem, czy to stało się modne w ostatnim roku, czy dwóch lat. Wszyscy tu palą hasz, znaczy trawkę. I właśnie przed chwilą poczułam, znaczy widziałam, że taki młody chłopak wyszedł sobie, taki wiecie, taki szczun szkocki, wyszedł sobie przed dom i coś tam sobie zapalił. I sobie myślę w pierwszym odruchu, bo mi tak wyglądał. A, pewnie trawa, ale nie wiem, no przejdę, to poczuję. No i oczywiście <laughs> przeszłam i poczułam. Także gościu za mną sobie pali. <laughs> Także fajnie. No, Szkocja to teraz pełna trawy. Chwila, bo pies. Także Szkocja trawą stoi i naprawdę no, przejeżdżają samochody i z tych półotwartych okien bucha. Przechodzę koło osób z, powiedzmy, papierosami i od razu to śmierdzi. No po prostu przechodzę koło domów <laughs> i nawet czuję, że w środku czy tam na balkonie ktoś pali trawę, bo to po prostu tak wali. No i to jest straszne, bo naprawdę, no bywałam tutaj już wcześniej, nie pamiętam kiedy był pierwszy raz, cztery lata temu, pięć lat temu, nie pamiętam. I nigdy czegoś takiego nie czułam. A teraz? No nie wiem, <laughs> może po prostu po Maroku znam już dokładnie ten zapach, bo w Maroku też wszyscy jarają, więc potrafię dokładnie wyczuć, że to jest właśnie ten moment, gdzie, gdzie ktoś pali trawę. Ale nie sądzę, po prostu wydaje mi się, że wcześniej tego po prostu nie było, albo wychodziłam mniej rzadziej na dwór.
No nie wiem, w każdym razie słabo. Mówię dlatego słabo, ponieważ wcześniej, pierwszy raz jak tutaj byłam, to zauważyłam, że no ludzie tutaj tak, tacy są puści, że tylko do pracy, a po pracy ewentualnie do baru na piwo i przed telewizor. Żadnych spacerów, żadnych jakichś takich specjalnych kulturalnych wydarzeń. Żadnego czytania książek. No i teraz jeszcze dochodzi trawa. <laughs> Także no kiepsko, kiepsko. Nie jest to do końca kraj dla mnie. Piękne widoki, ale ludzie bez zainteresowań. Znudziłabym się tutaj po pierwszym roku. No bo słuchajcie, o czym ja bym z nimi rozmawiała? Paliłeś dzisiaj trawę? A, nie? Zapalisz ze mną? Albo co ostatnio widziałeś w telewizji? Albo widziałeś ten fajny program? Kurde. Kurde, ludzie. W ogóle nie ma nikogo na dworzu. A ja są dzisiaj w ogóle święta, więc wszyscy mają wolne. Więc gdzie są ludzie? Gdzie są ludzie? No oczywiście przed telewizorami albo przed lodówkami. Wkraczamy w krainę cienia. Zobaczcie, tutaj gdzie jest słońce, jest pięknie, zieloniutko, powietrze czyste. A tam, gdzie las zasłania dostęp słońca, zobaczcie, jak pięknie. Wszystko jeszcze pomrożone i widać takie powietrze szare. Ale pięknie. Taka mgła unosi się w powietrzu. Zobaczcie, jak strasznie. <laughs> Tam zabudowania Seafield, miejscowości obok. I w ogóle ten park jest super, bo ciągnie się na bardzo dużą odległość. I można nim dojść do sąsiednich miast, miasteczek. Jaki prześliczny domek, taki szkocki. <laughs> A serio, taki naprawdę taki wiejsko-szkocki. No przepiękny. Idziemy już od dwóch godzin, nie mamy jedzenia, nie mamy picia. Kolejne półtorej godziny przed nami i proszę bardzo. Sępy. Oj. Sępy już nad nami krążą. Czekają, aż padniemy. Ale ja i mój dzielny zwierz nie damy się. Co to dla nas? Cztery, pięć kilometrów w jedną i w drugą stronę. Psz. Hmm? Gnój krąży. Nic z tego.
W parku Seafield znajdziemy dużo saren i właśnie przed chwilą przeszła mi koło nosa, przed nosem właściwie jedna. I tak stanęła na środku drogi i patrzy na mnie. A ja zanim wyciągnęłam aparat, to sobie poszła, ale widzę gdzieś daleko. Ale fajnie, idziecie sobie i nagle wychodzi wam na drogę sarna. Mój pies oczywiście niczego nie zobaczył, bo to mops. <laughs> Nie jest to pies obronny, ani myśliwy, także no. I to było tutaj, na samym środku stanęła. Moje wierne mopsiątko. Zawsze z pancią idzie, no tak. I tutaj idzie również w tą zaczarowaną krainę. Wprawdzie lekko z tyłu. <laughs> O, żeby nie było, wcale nie idę z tyłu. No, oczywiście kręci się pod nogami. Czy ktoś rozumie, dlaczego ten pies to robi? Z lewej na prawo, z lewej na prawo. <laughs> Ech, ważne, że idzie. A moja wioseczka już powoli kładzie się do spania. Jest taka cisza. A zresztą to jest zawsze cisza, ale teraz wyjątkowo. Jaki boss se idzie środkiem ulicy. <laughs> Sam wybrał, że będzie tak szedł.
A tam z tyłu. A może słabo widać. Ale na końcu tej drogi widać morze. O, ale fajnie byłoby tam pojechać. Ach, jak szkocko. A, akurat autobus nie jest szkocki. Myślałam, że będzie taki piętrowy. Zobaczcie, to jest czerwony telefon, ale tak naprawdę A T M. O, a z tej strony jest telefon. Ach, jakie śliczne taksóweczki angielskie. O, proszę bardzo. I tak oto jest na Christmas Day, w Boxing Day, czyli dwudziestego szóstego grudnia. Spójrzcie, jak magical. Za cztery funciaczki. Schody Rockiego Balboa. Kto chce wbiec?
A! Boże, <laughs> na ostatnie pięterko. I te szkockie bary z takim klimacikiem. A, weszłoby się. A podoba mi się ta kultura siedzenia w barach. Fajnie. A nie cały czas tylko w domu, w domu, w domu. W ogóle jest Boxing Day, czyli dla nas jest to e, świąteczny dzień. A tu normalnie sklepiki pootwierane. No nie wszystkie, ale jednak. A trochę tu bezdomnych też jest, czy zbierających pieniądze. Nie wiadomo, czy są bezdomni. No, fajnie spędzić święta w tym, przynajmniej być w tym okresie okołoświątecznym, żeby zobaczyć, jak fajnie jest ozdobione miasto. Większe miasto, bo obecnie jesteśmy w Edynburgu. I w ogóle zobaczyć, poczuć ten klimat świąteczny, szkocki. Naprawdę fajnie, tak czuć te święta. Mi się to strasznie tutaj podoba. Mimo że to jest tylko jeden dzień, to fajnie, fajnie tak sobie przyjechać. Znaczy dla nich to jest jeden dzień. A tak to się pracuje. Chociaż ym, pociąg akurat nie jechał dzisiaj, więc cóż, jutro też mają być zmniejszone ilości. Okej, idziemy.